Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pawik, a to jest drugi odcinek z naszej serii FIFA 15 One Star, czyli serii, w której naszą gwiazdą jest Eto'o. A my z brązowym składem musimy dobrnąć aż jak najlepiej i upgrade'ować ten skład do złotych zawodników. Teraz jesteśmy w Tarczy Mistrzów, ponieważ uznałem, że liga jest trochę za mocna jak na ten skład. I ktoś tam mi pisał w komentarzach, Eto'o przecież to nie jest gwiazda, Eto'o ma tak ogromnie bogaty dorobek, jeśli chodzi o piłkarską karierę, że mało który zawodnik może mu dorównać, więc Eto'o jak najbardziej może być uznany gwiazdą, bo grał m.in. w Barcelonie czy w Chelsea, także no szacuneczek, szacuneczek kolego. No i lecimy ze skrótem meczu.
Okay, here we go.
To jest mój skład.
Freestyle Friday number 9. And before you jump the gun on anything, it's supposed to be like a house band type song like 2004, so sing along when you can.
Tak wygląda mój skład. Eto'o i same no name, tak praktycznie możemy powiedzieć. I zobaczcie, mamy przeciwnika, który patrząc na jego skład za chwilę się wyświetli, powiedziałem sobie, kurde, kolejny mecz będzie przegrany.
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, just let me oh.
Bo oto mamy skład, taki mix league, mamy trochę ligi włoskiej, trochę ligi rosyjskiej, trochę ligi angielskiej, także no
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, just let me oh.
był lepszy, jeśli chodzi o składy. Tutaj już Emenike z piłką wjeżdża w pole karne, uderza, bez komentarza pozostawię tutaj. I kolejna sytuacja Emenike i poprzeczka tym razem ratuje mój zespół.
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, that shit just let me go.
Zobaczcie teraz, do piłki dobiega Eto'o, Samuel Eto'o, tu jeszcze jakiś kursor się wyświetlił.
Oh, make us no chaser.
Eto'o i broni De Gea. Kolejna jego sytuacja, Emenike zahaczany w polu karnym, no i sędzia dyktuje 11 metr.
Flowing like a fucking pacer. Vapors, 010 Don Draper.
Tak sobie myślałem, że jak teraz zacznę przegrywać, to będzie bardzo, bardzo ciężko to odrobić z tym składem, którym dysponuję.
Blow. Holler at the tens
No i z taką myślą stanąłem przed tym rzutem karnym.
drinks.
Zobaczcie jeszcze raz.
Week off 5
No faktycznie Emenike był tutaj zahaczany przez mojego obrońcę, a dokładnie Abnera. No i podchodzi Hulk. Ja jeszcze Santosem prowokowałem, prowokowałem i sprowokowałem tak, że ten karny obroniłem.
living
Santos, brązowy bramkarz, broni karnego od Hulka.
kids
Tutaj Kasztan popełnił kardynalny błąd i Eto'o takich błędów nie marnuje. Zobaczcie tutaj hop i z dobitką, co prawda nie z pierwszej sytuacji, ale z dobitką Eto'o pakuje piłkę do siatki. Wymowna cieszynka pokazuje Eto'o, że wcale jeszcze nie jest takim staruszkiem. No i cieszymy się, bo to mój zespół wygrywa. Chociaż wcale nie był lepszy, jeśli chodzi o składy, ale składy nie grają. Znaczy grają, ale trzeba mieć też skilla trochę, co nie? No właśnie, no właśnie. Eto'o strzela pierwszą swoją bramkę w tym meczu. No i jest 1-0. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ myślałem, że nie będzie to tak proste zadanie jak było. Po prostu myślałem, że przegram. Kolejna sytuacja mojego przeciwnika, Dumbia, uderzenie w pole karne uderzenie na bramkę. Teraz zobaczcie, co mi zrobił mój bramkarz. Nie wyskoczył do piłki, tylko sobie stał. Piłka odbiła się od słupka.
Freestyle Friday number 9.
Tutaj zobaczcie, Eto'o, jeszcze Ramirez.
Hat for letting me steal the beat. It's very kind of you.
Ładna akcja, taka randomowa.
Anyway,
Kolejna sytuacja Samuela Eto'o. Eto'o mija jednego zawodnika, mija drugiego zawodnika.
I chose this beat. I was driving around.
Eto'o, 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 Eto'o
It was real sunny the other day. Made me feel like it was like a Sunday morning after church as a little kid when my this is
i broni De Gea i nic z tego nie ma. I tutaj zobaczcie jeszcze słupek, także było bardzo, bardzo blisko.
no, and my thoughts keep
Tutaj sześcioosobowy mur, teraz pięciu, podchodzi Hulk. Hulk! I ponad bramką. Szkoda. Znaczy nie, dla mnie nie szkoda. Po pierwszej połowie takie mamy statystyki tego meczu. Prowadzę 1-0, teraz zobaczcie, co się tutaj stało. Smith omija go piłka. Kolejny mój zawodnik Eto'o odwraca się, uderza. Co ja mogę więcej powiedzieć? Niesamowity gracz.
Okay, here we go. Freestyle Friday number 9.
Niesamowity gracz.
Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like 2004, so sing along when you can.
2-0. Wygrywamy w tym meczu. Zobaczcie tę sytuację. Totalnie randomowa sytuacja. Jednego zawodnika przelobowała piłka, drugi do niej dopadł, podał do Eto'o, ten się odwrócił, uderzył i nie dał De Gei najmniejszych szans. Po prostu ja nie wiem, co powiedzieć. Zobaczcie. Zobaczcie. Stadiony świata. Samuel Eto'o. Kolejna sytuacja mojego zespołu. Ramirez wjeżdża w pole karne. Podanie do Smitha. Smith do Aguirre. Aguirre! I rzut karny. Rzut karny dla mojego zespołu. Skoro on nie trafił, to ja sobie pomyślałem, cholera, on nie trafił. Nie trafił. On nie trafił, to teraz pewnie ja też nie trafię, żeby jej to zrekompensowało. I sobie myślę, kurde, dlaczego miałbym trafić ten karny? Dlaczego miałbym go trafić? Do piłki podchodzi Eto'o. No i pomyślcie, dlaczego miałbym trafić ten karny? No może dlatego, że jestem lepszy. 3-0. Bardzo, bardzo pewnie wykonany rzut karny przez Samuela Eto'o. Mamy oczywiście hat-tricka, co pozwoli nam na upgrade jednego zawodnika o dwa poziomy, czyli z brązu przejdziemy od razu do srebra. Pominiemy sobie po prostu brąz świecący. No i za zwycięstwo, które być może padnie w tym meczu, będziemy mieli upgrade także kolejnego zawodnika o jeden poziom. Także bardzo, bardzo fajnie. Samuel Eto'o ma już hat-tricka w tym meczu. A to jeszcze nie koniec. Emenike, Emenike, zobaczcie, Emenike mija jednego zawodnika, drugiego, wjeżdża w pole karne, strzela i broni nasz bramkarz, ale Emenike tak powinien grać w tym meczu, on tak powinien grać tymi zawodnikami, ponieważ oni są bardzo, bardzo szybcy i oni by coś w tym meczu wykombinowali. Teraz zobaczcie, co zrobił Eto'o. Eto'o mija jednego zawodnika, mija drugiego, tak na raty. Tutaj cała grupka mojego przeciwnika, obrońców się zebrała przy Eto'o, ale on nie z takimi problemami sobie radził. Eto'o, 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 4, 4, 4. To jest pogrom. To jest pogrom. Patrząc na to, co mój skład robi w tym meczu z jego składem, to jest po prostu pogrom. No zobaczcie, to jest niesamowite, co zrobił Samuel Eto'o z jego obrońcami, z De Geą, który wyszedł do bramki, wyszedł do piłki z bramki, ale za bardzo nie miał co powiedzieć, także jest po prostu pięknie. Po tym golu mój przeciwnik postanowił się rozłączyć, także mam rage quit. Tu są oceny meczowe. Za chwilę sobie zmienimy tych zawodników, których mogę sobie zmienić. Jednego oczywiście o dwa poziomy, jednego o jeden poziom. I zobaczcie, wejdzie Nick Powell na SPO, a także nasz bramkarz Santos był dobry, ale Daniels jest według mnie lepszy. Tymczasem jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Macie statystyki Eto'o. Ja wam dziękuję. Na razie, pa pa, cześć.
Yeah.